Cześć, moja kochana. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w medytacji Zaczaruj swój dzień. Pragnę, żebyś tej medytacji słuchała każdego poranka. Proszę Cię, znajdź dla siebie odpowiednie miejsce. Podczas tej medytacji możesz leżeć, siedzieć lub stać. Najważniejsze jest to, żebyś po prostu miała zamknięte oczy i oddała się wyobraźni. Zaczynamy. Zamknij oczy. Zamknij oczy i wybierz się swoją świadomością na zupełnie inną planetę. Zabieram Cię na planetę, która się nazywa Multiziemia. Planeta ta jest bardzo podobna do Ziemi, na której żyjemy, jednak ma Ci dużo, dużo więcej do zaoferowania. Zaczynajmy. Zamknij oczy, połóż rękę na swoim sercu i swoją świadomością pofruń ze mną na multiziemię. Proszę Cię, kochana, żebyś lądując na tej multiziemi poszukała jedynego na tą chwilę w tej okolicy, w której jesteśmy, biurowca. Biurowiec ten jest bardzo, bardzo wysoki i jest cały oszklony. Znajdź wejście, proszę Cię, do tego budynku. Wejdź przez drzwi, drzwi obrotowe. Ja je widzę jako drzwi obrotowe, możesz widzieć inne. Wejdź do środka, do korytarza i poszukaj windy. Będąc przy windzie, wybierz, proszę Cię, ostatnie, najwyższe piętro. Jesteśmy już wysoko, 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 już jesteśmy prawie na ósme, dziewiąte, dziesiąte, piętnaste, dwudzieste, dwudzieste piąte, trzydzieste piętro, tak piu. Winda zapikała i jesteśmy na miejscu. Proszę Cię, kochana, wychodząc z tej windy, skieruj się do drzwi zupełnie na końcu korytarza. Tam jest Twoje biuro.
Oj, jaka tam już jest radość, jak wszyscy na Ciebie czekają. O, za tymi drzwiami jest Twoja przewodni- przewodniczka Gaja i są wróżki, które już po prostu czekają z ogromną radością i miłością na to, aż tam wejdziesz. Połóż rękę na klamkę i otwórz drzwi. Zobacz, jakie piękne, biało-złote światło na ciebie spływa. Zobacz, jak widzisz cały krajobraz poza tym oknem, jak widzisz to piękne, piękne, kojące światło. Ściągnij swoje buty, proszę, i spójrz na podłogę. Ja widzę na tej podłodze piękną, zieloną trawę. Poczuj gołymi stopami, poczuj swoimi paluszkami od stóp. Jak cudownie rześka, wilgotna i taka opiekująca jest ta trawa, która otula twoje stopy. Rozejrzyj się jeszcze po tym budynku i zobacz, jakie piękne bluszcze obrastają ściany tego budynku. I zobacz, poczuj, jak twoje stopy i kostki ten delikatny, piękny bluszcz obrasta. Ten bluszcz sprawia, że jesteś bezpieczna, że jesteś otoczona miłością Gai, naszej kochanej Gai, naszej kochanej przewodniczki. Będąc w ten sposób uziemiona, rozejrzyj się jeszcze raz po pomieszczeniu. Zobacz te piękne okna, te wąskie ściany, na których jest porośnięty bluszcz. Zobacz to piękne światło. I zobacz, jak koło twojej twarzy, koło twojego ciała zaczynają fruwać wróżki. Och, jakie one są szczęśliwe, że tutaj jesteś. Poczuj, jak jedna z nich podlatuje nad twoją głowę. I tak z góry swoją czarodziejską różdżką obsypuje twoją głowę tutaj wysoko nad tobą czarodziejskim, magicznym pyłem. Poczuj, jak rozświetlają się twoje włosy. Poczuj, jak rozświetla się twoje trzecie oko, cała twarz, jak to wszystko pięknie zaczyna się świecić. Zobacz na swoje dłonie. Zobacz oczami wyobraźni, jak one się pięknie zaczynają mienić. Do tego jeszcze w tym świetle, które pada z tego budynku przez to okno.
Och, poczuj, jaka jesteś magiczna. Poczuj, jaka jesteś piękna, jaka jesteś kochana, jaka jesteś wspierana. Och, jakie to jest cudowne, lekkie, miłe. I teraz mam do Ciebie prośbę. Wróć swoją wyobraźnią, swoją świadomością do Twojego ciała. Proszę Cię, połóż rękę na swoim sercu <clears throat> i proszę, poczuj, jak do Twojego serca przylatuje wróżka. I jak tym magicznym pyłem ze swojej czarodziejskiej różdżki obsypuje Twoje serce. O, jak to serce się rozświetla, jak nabiera nowego koloru, jak zaczyna lśnić w pięknych barwach złota, bieli, jak zaczyna budzić się do życia, jak zaczyna to serce budzić się do swojej własnej magii. Och, poczuj, jakie to piękne. Poczuj, poczuj, jakie to jest wspaniałe. Niech to serce budzi się pomalutku, po cichutku do swojej własnej magii, a my przejdziemy teraz do Twojego gardła. I znowu czarodziejska różdżka na Twoje gardło. Możesz otworzyć swoją buzię, jeżeli masz ochotę, jeżeli nie, to tak czy inaczej będzie się to działo telepatycznie. Wróżka obsypuje również Twoje gardło po to, żeby Twój głos i to, co wypowiadasz, stawało się coraz bardziej magiczne. Następnie przejdźmy do tego trzeciego oka, które już wcześniej się wyrywało do aktywacji. Poczuj, jak na Twoje trzecie oko spływa ten czarodziejski pyłek z tej pięknej różdżki. Poczuj, jak to Twoje trzecie oko otwiera się. Jak widzi dużo, dużo, dużo więcej, nie tylko na zewnątrz, ale przede wszystkim do środka. Jak otwiera ci, ci się to oko na kontakt z Twoim przewodnictwem. Jak otwiera się na kontakt, kontakt z wróżkami, z Gają. Tak, poczuj, jaka jesteś piękna wewnętrznie. Zobacz jeszcze raz tym trzecim okiem to radosne serduszko, które, które bije w takim pięknym, miłosnym i magicznym tempie zupełnie na nowo.
Och, jakie to jest wspaniałe. I teraz poczuj, jak ta wróżka leci, leci do góry, do góry nad Twoją głowę i otwiera się poprzez ten czarodziejski pył z tej czarodziejskiej różdżki Twoja czakra korony. Och, poczuj, kochanie, poczuj, jak otwiera się Twoja czakra korony, jak otwiera się na magię, jak otwiera się na połączenie ze źródłem, z kosmosem, swoim wyższym ja. Poczuj, jak jesteś teraz połączona i jaka jesteś magiczna. O, poczuj, jak Twoje stopy się relaksują w objęciach Gai. Poczuj, jak pięknie bije Twoje serce. Poczuj, jak Twoje gardło się cudownie otwiera. Poczuj, jak Twoje trzecie oko jest otwarte, szczęśliwe i radosne. I ta Twoja otwarta czakra korony, która jest gotowa na to, żeby prowadzić Cię w tym pięknym dniu w połączeniu ze źródłem, w połączeniu z Twoją własną magią, w połączeniu z wróżkami. Przeskanuj swoje ciało jeszcze raz na spokojnie. Poczuj, jak jest pięknie, magicznie, wspaniale. Poczuj, jak te wróżki są takie szczęśliwe i cały czas koło Ciebie fruwają, dając Ci tej magii, tego wsparcia, tego szczęścia, tego rado- tej radości, tego trzebiotu takiego, tego trelowania. Trrr, trrr, trrr. Tak, one Cię czarują, tak, takie szczęśliwe. Teraz proszę Cię, kochana, jak już czujesz swoje ciało, czujesz tą swoją magię wokół siebie, czujesz, jak jesteś aktywowana. Wróć, proszę Cię, świadomością do swojego serca. Wróć świadomością do swoich stóp. Poczuj jeszcze raz wsparcie Gai i poczuj, jak pomalutku wracasz do tu i teraz. Jednak, kochanie, proszę Cię, nie zapomnij o tej magii, która się w Tobie aktywowała. Proszę Cię, wracaj również świadomością w ciągu dnia do tego biura, magicznego biura, do Twojego magicznego biura na tej planecie Multiziemia.
I teraz proszę Cię, wróć ze mną swoją świadomością do miejsca, w którym teraz jesteś. jesteś. Poruszaj stopami, poruszaj paluszkami u stóp i zacznij swój zaczarowany, magiczny dzień.